Szczęść Boże, witamy w kolejnym dniu rozważań.
Z nauczania świętego Jana Pawła drugiego. Różaniec proponuje charakterystyczną metodę medytacji tajemnic Chrystusa, ze swej natury sprzyjającą ich przyswajaniu. Jest to metoda oparta na powtarzaniu. Dotyczy to przede wszystkim Zdrowaś Maryjo, powtarzanego aż dziesięciokrotnie przy każdej tajemnicy. Patrząc powierzchownie na to powtarzanie, można traktować różaniec jako praktykę jałową i nużącą. Jednak do zupełnie innych wniosków na temat koronki można dojść, kiedy uzna się ją za wyraz nigdy nieznużonej miłości, która ciągle powraca do ukochanej osoby z gorącymi uczuciami, które choć podobnie w przejawach są zawsze nowe ze względu na przenikającą je czułość.
Wiele razy już spotkałem się z taką opinią, że różaniec jest nudny. Trzeba przecież ciągle monotonnie powtarzać to samo. Tak niestety jest wtedy, kiedy brakuje nam świadomości tego, do kogo się zwracamy i jakie słowa wypowiadamy. Święty Jan Paweł drugi również zwraca na to uwagę, ale jednocześnie stwierdza, że można dojść do innych wniosków, kiedy uzna się tą modlitwę za wyraz nigdy nieznużonej miłości, która ciągle powraca do ukochanej osoby z gorącymi uczuciami, które choć podobne w przejawach, są zawsze nowe ze względu na przenikającą je czułość. Myślę, że te słowa można odnieść do relacji między zakochanymi albo rodzicem i dzieckiem. Zakochana osoba uwielbia słuchać, kiedy ta druga strona mówi jej, że ją kocha i jak ważna dla niej jest. I to ta sama miłość skłania, aby często powtarzać te czułe słowa w stronę tej ukochanej osoby. Można to powtarzać ciągle i to się nigdy nie znudzi. Podobnie kochający rodzice potrafią wiele czasu poświęcać swoim dzieciom, mimo że zazwyczaj codziennie jest tak samo. A dzieci mogłyby wciąż słuchać pochwał od swoich rodziców. Jak odnieść to do modlitwy różańcowej? Kiedy człowiek ma świadomość tego, do kogo się zwraca i co mówi, wtedy modlitwa nie będzie się nudzić. Przecież zwracamy się do naszej matki i mówimy jej same piękne słowa.
Ona tak bardzo nas kocha. Ona dała nam Jezusa i z tego powodu też tak wiele wycierpiała. Chroni nas, modli się za nami. Czy nie zasłużyła na naszą miłość? Jeśli będziemy prawdziwie kochać Maryję, to modlitwa różańcowa nigdy nie będzie nas nudzić, a miłość sprawi, że wciąż, choćby w tych samych słowach, nie przestaniemy do niej się zwracać.
Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami teraz i w godzinę śmierci naszej.
grzesznymi,
Amen.